Wybierając liceum, bardzo zależało mi na tym, żeby pójść do miejsca, w którym mój głos ma znaczenie i w którym mogę rozwijać nie tylko swój intelekt i swoje różne zdolności takie dydaktyczne, ale też żebym mogła wszystkie swoje inicjatywy, jakieś plany, marzenia, takie rzeczy po prostu licealne, żeby one mogły się stać rzeczywistością i żebym faktycznie miała coś do powiedzenia w takiej społeczności szkolnej. Jeśli mamy jakieś pomysły na to, żeby ulepszyć tutaj nasze funkcjonowanie w szkole, albo mamy różne marzenia i po prostu takie plany, rzeczy, które też chcemy rozwijać w takiej sferze chociażby artystycznej, to właśnie mamy bardzo łatwy do tego dostęp i po prostu jeśli chcesz, to to zrobisz. I przykładem tego jest na przykład to, że jak przyszłam tutaj do liceum, to tak z koleżanką mówimy, kurczę, nie ma Instagrama szkolnego, a tyle się tu super rzeczy dzieje, czemu by tego nie pokazać? Ustaliliśmy zasady, jak to będzie działać, no i teraz jest. Dzisiaj mamy 500 obserwujących. Się nam udało tyle osób przyciągnąć naszą aktywnością i rzeczami, które robimy. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i działa to bardzo prężnie. I postanowiliśmy zrobić koncert. Koncert, na którym też zbieraliśmy, były takie cegiełki jakby wstępu i uzbieraliśmy na nim pieniądze na cele właśnie szkolne. Dofinansujemy dzięki temu na przykład wyjazd do opery. Po prostu widać, że u nas się dużo dzieje poza takimi rzeczami naukowymi, bo też pilnie się uczymy, to między lekcjami w czasie wolnym lubimy po prostu spędzać tutaj czas.